Witajcie, piękne. Skończyłyśmy rodowód Chrystusa. Skończyłyśmy spotkania z tymi, które dla Boga były najważniejsze, które wpisały się w Jego historię życia. Na ten Wielki Post chciałabym Was zaprosić również do spotkań z kobietami, ale trochę inaczej. Stawiając w centrum Chrystusa, to Chrystusa umęczonego, cierpiącego, kochającego, tak bezgranicznie, doświadczającego tak bezgranicznie również człowieczeństwa. To kobiety wytrwały przy Zbawicielu. To kobiety, mimo tego cierpienia, nie pozostawiły go samotnym, opuszczonym, nie uciekły. Od nich możemy się nauczyć bardzo dużo. Możemy nauczyć się tego, jak kochać miłość, tą pisaną z wielkiej litery, którą jest Zbawiciel. Jak sprawić, byśmy faktycznie potrafiły wszystko poświęcić dla tej miłości. Byśmy jakoś na nowo przytuliły sobie do serca to zdanie, że dla tej miłości warto żyć. I że tak naprawdę tylko ta miłość, tylko Jezus Chrystus się liczy. Będziemy się przyglądać tym kobietom, które towarzyszyły Jezusowi w Jego ostatnich godzinach ziemskiego życia, by zobaczyć ich historię, ich waleczne serce, piękne serce, ale też to, ile miały w sobie siły, by nie przestraszyć się cierpienia. W jaki sposób to cierpienie przeżywały, jak kochały. Zapraszam Was na Kobiety Boga, Towarzyszki Miłości.